W tej prezentacji wyjaśnię, w jaki sposób wpisać podstawowe dane własnej firmy, aby korzystać w sposób komercyjny z programu TS. Nazwę firmy podajemy w trakcie procesu instalacji w programie serwisowym i ta nazwa powinna być tam już zapisana. Ja w tym momencie sprawdzę, czy upewnię się, czy ona rzeczywiście tam jest. Uruchamiam program serwisowy. Przechodzę do obszaru licencji i wybieram polecenie trwała zmiana licencji. Czekam, aż program pobierze dane z serwera i rzeczywiście jest tutaj już wpisana nazwa Transpet Jan Kowalski. Jest to nazwa przykładowa służąca do testów czy do prezentacji. Nie będę jej zmieniał i przycisnę przycisk anuluj. Jeśli ta nazwa została błędnie wpisana, to w tym momencie można dokonać zmiany i wcisnąć przycisk OK. Ponieważ, tak jak powiedziałem, nie będę jej zmieniał, wychodzę z tego okna anulowaniem operacji i zamykam program serwisowy. Dalsze dane firmy wpiszę już w programie klienckim, w programie TSWin. Otwieram ten program. Ponieważ w tym programie nie został wpisany żaden inny operator, a także nie wpisano hasła do operatora podstawowego, którym jest AutoAdmin, wystarczy w oknie logowania kliknąć przycisk OK. Program został otworzony na stronie głównej. W tej chwili przejdę do obszaru danych firmy przyciskiem Firma z lewej, znajdującym się u góry z lewej strony. Jak widać, nazwa firmy jest już wpisana, ponieważ to się odbyło poprzez program serwisowy. Wpiszę tutaj jedynie te dane, które są niezbędne do dalszej pracy z programem, między innymi do wystawiania faktur czy zleceń. No, podstawowym takim polem jest NIP. Wpiszę tutaj jakiś NIP przykładowy. Oczywiście całkowicie zmyślony i fikcyjny. Wybiorę jakąś miejscowość, gdzie ta firma testowa ma siedzibę. Powiedzmy, będzie to Wrocław. Wrocław, kod jakiś znowu z sufitu 244.
I to właściwie wszystko, jeśli chodzi o... Aha, no oczywiście ulica, przepraszam, ulica powiedzmy prosta, ulica prosta, powiedzmy jakiś numer 100. I już, i teraz mamy już podstawowe dane wpisane do programu. Można tu jeszcze oczywiście wpisać jeszcze inne dane, takie jak dane kontaktowe, ale nie jest to niezbędne. Po zatwierdzeniu operacji w polu poczta powielił nam się nazwa z pola miejscowość. Jeśli poczta znajduje się gdzie indziej niż miejscowość, czy należy tutaj ją przed zatwierdzeniem zmian wpisać albo później zmienić. Pozostaje jeszcze jedna rzecz, która jest niezbędna do komercyjnego wykorzystywania programu, to jest zdefiniowanie kont bankowych firmy, naszej firmy. Ja przykładowo tu wpiszę dwa konta, jedno złotówkowe, jedno euro. Wpisuję konto złotówkowe, powiedzmy będzie to w banku Alior. Wymyślę tutaj znowu fikcyjne konto, takie, które łatwo wpisywać, powiedzmy składające się z samych jedynek. Tak, i w ten sposób zdefiniowałem konto złotówkowe, a teraz dodam jeszcze walutowe w euro, powiedzmy w mBanku. I tu znowu wymyślę jakiś fikcyjny numer, tym razem złożony z dwójek. Ok, i jeszcze jakiś SWIFT. No powiedzmy, no nie wiem. Też całkowicie fikcyjny. Zatwierdzam to drugie konto i w tym momencie program mamy już gotowy do pracy. Jeszcze tylko wrócę do danych do pól podstawowych, żeby wyjaśnić, że mamy tutaj, wpisaliśmy tutaj NIP w takiej postaci podstawowej. W momencie, kiedy jest zaznaczona opcja NIP UE, to na fakturach pojawi się również NIP w formacie UE, czyli z symbolem PL przed cyframi pisanymi bez myślników. Zresztą to zostanie pokazane w dalszych prezentacjach. Zamykam okno firmy i to jest koniec prezentacji.